Dzień dobry. Dzisiaj bez muszki, bo sprawa jest poważna. Naprawdę. Wiersz napisany z rozpaczy. Choć spokojny ze mnie człowiek i kulturę mam na względzie, to łzy płyną mi spod powiek przez to, co się dzieje wszędzie. Nerwów tracąc wciąż niemało. Ludzie! Czy was pokręciło? Plaża pełna gołych ludzi. Bez maseczki każdy leży. Jeden z drugim się obudzi, jak mu COVID oddech zmierzy. Co się z tymi ludźmi stało? Czy was wszystkich pokręciło? W sklepach tłok jak w wyprzedaży. Ten pyskuje, tamten kicha. Brzuch na brzuchu, twarz przy twarzy, bo podobno wirus zdycha. Albo jest go bardzo mało. Czy wam się nie pokręciło? Tłum kibiców na stadionie. Twarz odkryta, bardzo miło, bo ktoś krzyknął w megafonie: Covida nigdy nie było. To ściema na Polskę całą. Chłopie, czy cię pokręciło? Wirus krąży jak szalony, co dzień nowe zakażenia, a polityk śle androny, że już nie ma zagrożenia. To ja pytam, tempa pało. Facet, czy cię pokręciło? Apel mam do wszystkich ludzi. Opamiętajcie się, błagam. Trzeba szybko się obudzić i posprzątać ten bałagan. Inaczej i mnie, i ciebie ten wirus w końcu zakręci. No. Proszę się nie śmiać.